Technologia betonu, studia stacjonarne, grupa pierwsza, próbki wykonane czternastego grudnia. Wymiary. Próbka pierwsza. Bok A sto przecinek zero siedem, bok B sto jeden przecinek osiemdziesiąt pięć milimetra, wysokość sto przecinek zero dwa. Próbka druga, bok A sto przecinek zero sześć, bok B sto dwa przecinek zero dwa, wysokość sto przecinek dwadzieścia dwa. Próbka trzecia, bok A sto przecinek siedem, bok B dziewięćdziesiąt osiem przecinek siedemdziesiąt pięć, wysokość sto przecinek szesnaście. Próbka czwarta, bok A sto przecinek dwanaście, bok B sto dwa przecinek siedemdziesiąt cztery, wysokość sto przecinek dwadzieścia osiem. Próbka piąta, bok A sto przecinek dwa, bok B dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek osiemdziesiąt osiem, wysokość sto przecinek trzydzieści trzy. Próbka szósta, bok A dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek osiemdziesiąt cztery, bok B dziewięćdziesiąt osiem przecinek sześćdziesiąt siedem, wysokość sto przecinek osiemnaście. Próbka siódma, bok A sto przecinek jedenaście, bok B sto jeden przecinek czterdzieści cztery, wysokość sto przecinek siedemnaście. Próbka ósma, bok A sto przecinek dwanaście, bok B sto przecinek dziewięćdziesiąt trzy, wysokość sto przecinek dwadzieścia cztery.